Znajdujemy się w muzeum, które jest mego autorstwa. To są, tu, tu możemy zobaczyć wszystkie moje prace. I są to takie prace typowo science fiction, gdyż, gdyż ja jestem takim fanem fantastyki i inspiruję się takimi filmami, dlatego są to postacie w głównej mierze inspirowane takimi filmami. Wszystko też dla mnie jest ważne, że to wszystko jest wykonane w takiej metodzie recyklingu, czyli każda tu śrubeczka, wszystko jest gdzieś pozyskane na złomowiskach. To nigdy nie było takiego momentu, że to się zaczęło, to tak naprawdę gdzieś od zawsze, gdzieś od zawsze się bawiłem w takie rzeczy. Wiadomo, że tu jakby spawanie ten, no to w późniejszym troszkę terminie, ale już jako dziecko gdzieś tam rozbierałem stare zegarki, budziki i coś z tego konstruowałem. No teraz już troszkę na większą skalę, już też od jedenastu lat zawodowo się tym zajmuję, bo już po prostu nie szło tego godzić. Akurat prowadziłem firmę budowlaną, akurat tych dwóch rzeczy naraz nie, nie szło godzić. To powstawało gdzieś tam, nigdy nie było pomysłu na to, że, że to ma być jakieś muzeum czy coś. Ja po prostu robiłem to na zamówienia, robiłem też dla moich dzieci. Nagle się okazało, że mam powiedzmy tych eksponatów na tyle, żeby zrobić gdzieś jakąś wystawę. No i tak gdzieś zacząłem od wystaw i, i potem nabierało to coraz większego jakby rozpędu. No i w finale jest muzeum i już zawodowo tym się zajmuję na co dzień. Pan jak coś się lubi robić, to, to nie ma jakichś trudności. No. Nie, no to wszystko jest tak samo, czy on jest malutki, czy ma tam dwadzieścia centymetrów, czy trzy metry. Trudności są takie same, wręcz ich nie ma, tak? To jest taka moja duma, no i, i takie, no, że coś, coś w życiu osiągnąłem takiego dużego tak naprawdę, tak? Zapraszam wszystkich do odwiedzenia fabryki robotów w Mosznej.